Hej! Zdarzyło ci się kiedyś grać na szalonych marchewkach? Nie? No to masz dzisiaj okazję! Wyrwij marchewki z ziemi, ułóż z nich cymbałki i zagraj to, co tylko chcesz. Super! Brawo! Świetnie! Teraz dodaj marchewkom buzię i następna. Właśnie tak! O, jaka piękna marchewka! Właśnie tak! Super! Teraz możesz wypróbować swoje cymbałki. Uderzaj w marchewki i posłuchaj, jakie wydają dźwięki. Spróbuj zagrać jakąś wymyśloną melodię. Chcesz nauczyć się grać inną melodię? Kliknij zielony przycisk i wybierz piosenkę.